Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś kolejne testy. Polecimy sobie oto takim składem piętrowym. Kartonowy z takimi normalnymi, piętrowy. I Lux Torpeda na wewnętrznym torze. Zobaczymy, ciekawe, jestem ciekaw, czy pojedzie sobie. No to lecimy. Uruchomimy tamtego. No na razie jedzie. Ciekawe, czy się będą w miarę mijać. Bo ten kartonowy wagon jest dosyć długi. Po paru upadkach już jest, także... Dobra, tamten jedzie. Zobaczymy teraz ten. O, mi coś prądnie. Trzeba będzie chyba kółka poczyścić znowu na Gagarinie. Albo tory. Taki oto składzik piętrowy. Leci sobie z Lux torpedą. No, na styk się mijają. To tak przed pracą taki filmik, bo mam drugie zmiany. Już nie mam bardzo możliwości coś porobić. No ale chociaż składy popuszczać. Może jeszcze jakiś towarowy wezmę. Stworzę. Mieszany. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, do następnego. Hej, taki króciutki filmik.